Witam serdecznie wszystkich pielgrzymów grupy 21 w naszej kolejnej chwili dla przyjaciela. Dzisiaj spotykam się z Olą Bździel. To nasze...
Witam serdecznie.
No witam, Ola. Jak dobrze liczę, dziewiąte spotkanie, nie wiem, czy się nie pomyliłem.
Wierzę, że nie.
<laughs> No zobaczymy, to tam skrupulanci sobie policzą. Olu, no ty masz takie zadania też w grupie naszej, nie? Znaczy generalnie tu się spotykam z ludźmi, którzy zadań raczej tak za dużo takich wielkich nie mają, bo no zresztą nie ukrywam, że takie było trochę nawet takie założenie, żebym przemówili ci, którzy na co dzień nie są gwiazdami grupy, ale ty tak zaistniałaś dzięki temu, że się zaangażowałaś w zapisy, więc każdy, kto na pielgrzymkę szedł w zeszłym roku i poprzednie lata chyba też, nie?
W zeszłym nie, ale w poprzednim tak.
Poprzedni właśnie, bo Gochy nie było, nie?
Tak.
No, więc każdy gdzieś tam musiał się z tobą spotkać, przynajmniej przy zapisach. Jest coś takiego jak zapisy, to są takie też formalności, które my pielgrzymi, no ci co byli, wiemy, że trzeba spełnić. Krótkie formalności, no ale trzeba tego dopełnić. I wiele trzeba tutaj takiej dokładności w tym wszystkim. Ja bym chyba zwariował, jakbym <laughs> miał sam to robić, to by to się nie dało. Więc Ola jest kimś takim, kto tutaj służy tą swoją dokładnością. Olu, jak to się stało, że ty właściwie na pielgrzymkę poszłaś? Bo ty jesteś z Buku.
Z Buku. Tak.
Czy jesteś takim podstawowym elementem naszej grupy? <laughs> Bukowsko i okolicznym takim, nie?
Tak. Zaczęło się od tego, że w sumie nie było planów na wakacje. A że jestem...
Czyli z nudów.
a że jestem sąsiadką Gosi Szwarc, pozdrawiam Gosię, no to przyszłam do niej i mówię: Gosia, słuchaj, ja to bym na pielgrzymkę chciała iść. A ona mówi: no to idź. No i się uśmiechnęła. No i ja poszłam i w sumie ja do niej, tak?
Ale ty do niej przyszłaś, to ona cię nie namówiła, no.
No powiedziała mi, no co?
Ona cię namówiła, nie namówiła, ty to.
Nie, nie namówiła. Po prostu ja do niej przyszłam, powiedziałam: Gocha, ja chcę iść na pielgrzymkę. Gocha mówi: no proszę, no idź, no super, nie? No i faktycznie po tych 2 miesiącach jeszcze pozdrawiam Agatę Kowalską. Razem z Agatą wpadłyśmy na taki pomysł, że pójdziemy razem. Jak się dowiedziała o tym pani Justyna Cieślak, no to tak trochę popukała się po głowie. Mówiła: dobra, zobaczymy, nie?
Czemu?
No tak chyba nie dowierzała.
Pani Justyna się popukała po głowie i co, zniechęcała was do pójścia na pielgrzymkę.
No tak chyba tak. Nie, no oczywiście, że nie.
Pięknie, pięknie. <laughs> Pięknie.
Ale tak trochę nie dowierzała, że my dojdziemy w końcu do tej Częstochowy.
No pięknie.
Ale tak się stało. No i <laughs> No i 5 lat temu właśnie ta moja pielgrzymka pierwsza się odbyła.
Ile ty latek miałeś wtedy?
Ja wtedy miałam 15 latek.
Mój Boże.
No, nawet nie, miałam 14, nie, 15, przepraszam. Tak, 15 latek i ja pamiętam, że to była straszna pielgrzymka dla mnie. Ja miałam tyle, no po prostu, kurczę, pierwszy dzień to chyba mnie spotkało wszystko, co było możliwe. Miałam temperaturę, dostałam asfaltówkę i jeszcze, no wiadomo, bąble, a że spałam z ciocią Sylwią, pielęgniarką, którą pozdrawiam, no to jakoś mi tam naprawiła te stopy.
Mhm.
Ale przez całe 11 dni to była katorga i to najbardziej pamiętam.
No, trzeba mówić prawdę ludziom niestety, no już powiedziałeś, <laughs> że to jest katorga, to słowo padło. Katorga. No jest to, ale później było lepiej, czy się powtórzyła ta katorga?
Nie, nigdy już więcej się tak nie powtórzyło. Potem, wiadomo, jakiś tam sporadyczny w którymś tam,
Mhm.
no, roku tam się tam zdarzył jakiś tam jeden, dwa.
Mhm.
Już teraz lepiej. Ale to wszystko zależy od butów, mi się wydaje. Także... <laughs>
Powiedz, jak wyglądają msze na pielgrzymce? Dla ciebie.
Msze.
No.
Czemu msze?
No nie wiem, msze tak mi przyszły do głowy, bo one są inne trochę, nie? Od reszty. Nie uczestniczysz w mszach? <laughs>
Uczestniczę.
Jestem z kolegami wtedy.
Tak, wychodzę ze zwierzątkami na ten.
Bo codziennie jest msza, nie?
Tak, codziennie mamy mszę o różnych porach.
Codziennie gdzie indziej.
Codziennie gdzie indziej.
Nie wracamy do tych miejsc samych.
Dokładnie. Czasem się zdarzy, że mamy na świeżym powietrzu, a czasem, że w kościele.
Na mniej świeżo.
<laughs> A i tak bywało, i tak bywało.
Czasem.
Przecież jak wyszliśmy do takiego któregoś roku, tak padało, to było w Grodzisku i
Pamiętam, że raz w Grodzisku to było, nie? To jest ostatni chyba dzień i tam jest gdzieś...
jest taki mały, śmierdzący kościółek.
Nie, no nie. Jezus, pozdrawiamy <laughs> mieszkańców tej miejscowości.
Padało i po prostu dlatego.
Nie, on jest fajny ten kościółek, tylko że tam... Kurczę, gdzie tam msza jest? Gdzieś w Polowa jest msza, a nad tymi stawami to jest.
Tak.
I tam 5 chyba w tym Grodzisko, to się tak nazywa, 5 chyba grup wchodzi do tej miejscowości i lało jak z cebra i żeśmy postanowili, że te 5 grup będzie mieć tą mszę w tym...
Do tego kościółka nas.
Tak, ja widziałem tylko jak... Bo tam są takie szyby, jak ta para ścieka po prostu, co najpierw wyparowała z nas, później na te szyby <laughs> się dostała ta para i ściekała. Obrzydliwe to było. No ale to znaczy, to tak raz się tak zdarzyło, <laughs> więcej już nie.
Potem nawet jak lało, to byliśmy na dworze. No nie, no tak, już nie lało aż tak bardzo w sumie.
Potem już nie lało, potem już byliśmy na Jasnej Górze i już było święty spokój.
No są, ale to są takie momenty, które później się wspomina i to tam nie jest aż takie trudne. Zresztą to jest też fajne, to był też piękny widok, jak przy ołtarzu ja byłem, miałem trochę więcej miejsca niż wy. Więc tych ludzi wszędzie, nie? Pełno ludzi w kościele.
Taka para z nich leciała.
Tak, ale pełno ludzi w kościele to jest piękne. Że potrafili się właśnie zgromadzić i wyciszyć, nie trzeba było jakoś tam specjalnie porządkować ludzi, żeby wiedzieli, jak się zachować, nie? Na pielgrzymce to jest też piękne, że jednak trochę tak trzeba tam poustawiać, ale ten porządek jednak gdzieś tak się spontanicznie każdy gdzieś o to dba, nie? I to właśnie na mszach też, myślę, ładnie widać, nie?
Pięknie to ksiądz opowiedział.
Powiedz, co trzeba zabrać na pielgrzymkę, może tym, co tak myślą, że trzeba coś dużo zabrać, co dziewczyna zabiera na pielgrzymkę, prostownicę, do lokówkę chyba.
Prostownicę, trzeba jeszcze pamiętać o żelazku, bo to trzeba codziennie coś wyprasować.
Małą pralkę.
<laughs> Tak, taką małą pralusia.
I to, i to ja. <laughs> To i to ja. I to wtedy już wszystko mamy i no, nic więcej nie trzeba.
Naprawdę takie głupie pytania ksiądz ma dla mnie.
Co? Czemu głupie pytanie? No to jest ważne pytanie, nie?
No dobrze, no to potraktuję je poważnie.
Ja zabieram zawsze za dużo. Ja idę już 9. raz i zabieram za dużo. Generalnie trzeba mało zabrać, nie? Taka jest zasada.
Tak, taka jest zasada. Im mniej, tym lepiej, ale trzeba być przygotowanym na każdą ewentualność. No wiadomo, nie weźmiemy jakichś tam gumowców ze sobą, jak będzie padało, no ale trzeba mieć jakieś te dodatkowe buty, jak przemokną, żeby szybko podmienić i następnego dnia iść w super świeżych. No wiadomo, na cebulkę, tak jak powiedziałam, żeby na każdą porę być ubrany.
Ty teraz, Ola, jesteś
Studentką.
studentką pierwszego roku, tak?
Tak.
I co, chwalisz się tym, że chodzisz do pielgrzymki? Nie bardzo, co? Jeszcze nie było okazji jeszcze, co?
Chyba nie bardzo, chyba nie bardzo. Jednak, znaczy, na studiach jest trochę inaczej, bo nie mamy takiej jakiejś scalonej grupy.
A w szkole jak to było?
Zajęcia się odbywają różnie i podłużnie. Ale na przykład w liceum pedagogika, nauczanie początkowe i wychowanie przedszkolne.
A co studiujesz? Wszystko naraz? Czy to jest jeden kierunek?
To jest taki jeden połączony.
Aha, to dobrze. Dobra, no to trudno.
Ale chyba powiedziałam odwrotnie, ale nieważne.
No a to w szkole, no to jak wiedzieli.
W liceum w zasadzie każdy wiedział, że chodzę i tak dalej. Nawet były chętne osoby, które chciały iść ze mną, ale zdrowie nie pozwalało. I myślę, też miałam taką wychowawczą, w ogóle mój wuja uczył religii w szkole, zacznijmy od tego w liceum. Także No, nieważne. <laughs> Dobra, to wytnijmy.
<laughs> Dobrze.
Jaromek Szwarc. Nieważne. No, też nauczyciele, gro nauczycieli wiedziało, znajomi najbliżsi ze szkoły wiedzieli, także gdzieś tam zawsze pytali, jak spędziłeś wakacje, o, na pielgrzymce, ale super, super, jak tam było, no to zawsze jakieś tam jakoś się pytali, odpowiadałam.
Mhm. No, bo mają czasami stereotypy, jak nie poszli, tym bardziej jakieś, że to jest nie dla nich, albo że tam same starsze panie w moherowych beretach odmawiające różaniec.
Tak. Cały dzień, od rana do wieczora.
No. No. A jakieś masz takie fajne jakieś może noclegi, z którymi chciałabyś się podzielić?
Tak, mam fajne. Nie chcę się podzielić.
Jak chcesz? W namiotach? Nie, w namiotach.
Nie mam żadnych takich drastycznych czy coś tam. Ale pamiętam, że któregoś roku byłam sobie na kolacji, potem poszliśmy z tej kolacji i tak weszłam do kuchni do państwa i nagle tak stanęłam i ja tak sobie na nich patrzę, a oni całą rodzinką odmawiali różaniec. To było dla mnie takie niespotykane, takie, no bo jednak u mnie w domu tego się nie praktykuje. Mówię otwarcie.
Czy ty gadasz, ludzie na noclegu mówili różaniec?
A ludzie na noclegu mówili właśnie...
A ty poszłaś gdzieś?
A nie, ja tak sobie stanęłam, posłuchałam i sobie poszłam i tak uśmiechnęłam się tylko, co miałam więcej zrobić. Iść tam do nich, rozmawiać z nimi.
Pobłogosławić ich na koniec. Nie no, to jest właśnie piękne, nie? Świadectwo.
Tak, i to była wielopokoleniowa rodzina.
Że można zobaczyć, że te rodziny, no tak, i robią to na pewno codziennie, normalnie. Są takie rodziny i to nie jest...
I to było takie, kurczę, no coś miłego, coś fajnego, co zapamiętam do końca, tak.
No. Że można tak, nie?
No żadnych tam kanapek z nutellą i nie wiem, z czymś tam nie miałam. No pamiętam, jak któregoś roku, no to było tak okropne. Nie wiem, chyba piąty dzień miałam takiego strasznego doła i ktoś powiedział, że miał kanapki z nutellą i to przez mikrofon w studiu i myślałam, że zabiję, co nie. Ja miałam takiego doła, a ktoś mi mówił o czymś takim. No ale dobrze, nieważne.
Też chciałeś mieć.
Też się wytnie.
Dobrze, to ci zrobię kanapkę jakąś z nutellą.
Ojej.
I wezmę ze sobą na pielgrzymkę i w piątym dniu ci ją wręczę. <laughs>
Z samego dołu.
Samego domu. <clears throat> Jak wygląda, Ola, może jeszcze to trochę opowiedz, wejście na Jasną Górę. Ten ostatni dzień.
To jest przepiękny dzień w ogóle. Od 2, 3 lat chodzę z moim młodszym bratem.
I to jest... Zawsze to... Pamiętam, może tak, zacznę od początku. Pierwszy raz właśnie byłam zła na siebie, że nie beczałam. Wszystkie dziewczyny wokoło beczały, a ja nie stałam i po prostu... No nic.
To trzeba płakać jak coś, jak człowiek nie płacze, to coś jest z nim nie tak.
Trzeba płakać. <laughs> No nie, no.
Spokojnie, ja nie płaczę.
Dobra. Nieważne, kurde, nie mam dystansu do siebie, nieważne, dobra. Potem druga to było tak właśnie na spontanie, totalnie. Ja jeszcze wtedy byłam, kurczę, w gimnazjum i może dlatego nie czułam aż takiej tej atmosfery. Ale ta ostatnia była właśnie taka znacząca, bo jednak trochę się pochorowałam i przyjechałam... Nie od początku szłam z Bukiem. Zaczęłam tam dopiero w Krzywiniu. I też to było takie podziękowanie, no bo jednak ten rok był taki bardzo szalony, bo i była matura, i praca, i też wiele obowiązków, i ta wigilia dla ubogich, i to mnie wszystko kosztowało strasznie dużo nerwów. No i ten właśnie okres, kiedy byłam na pielgrzymce, to był taki totalny, że tak powiem, reset i to mi było bardzo potrzebne. No i za to podziękowałam. No i pamiętam, że wtedy się popłakałam, tak. A pielgrzymuję z bratem już 3 lata i naprawdę zachęcałam, żebyście brali swoje młodsze rodzeństwo. Stają się tacy dojrzali, tacy dojrzali.
Tak?
Tak.
Fajnie. Wiesz co, ja, no to powiedz, co zrobiłeś, że go namówiłeś, bo ja to robię z moim rodzeństwem młodszym, tam starszy to.
Ale to jest też taka...
I nie słuchają mnie w ogóle, nie? W domu. Mam nadzieję, że może to będą słuchać, o. <laughs> To nie sądzę, żeby oni to słuchali, naprawdę.
A nie no, on sam powiedział, że jechali na wejście, tam te 3 lata temu jechali na wejście po mnie, czy tam 4.
Co zrobiłaś?
I w pewnym momencie, jak już dojechali na Jasną Górę, to mój brat powiedział, że on następnym razem tu przyjdzie pieszo, nie? No i jak powiedział, tak zrobił. No i poszedł pieszo.
No, widzisz?
Tak Jakub, tak.
Jakub, nie? Pozdrawiamy go serdecznie, cieszymy się. No mam nadzieję, że pójdzie z nami znowu. <clears throat> Próbujcie namówić swoich bliskich, to trudne jest. Ja wiem, jakie to jest trudne bardzo. I podziwiam tych, którym się udało. I rodziny całe mogą chodzić na pielgrzymkę, to wcale nie jest tak, że jak już ja chodzę, to nie mogę iść z rodzeństwem, bo z rodzicami, bo to obciach, bo coś tam, o. Nic z tych rzeczy, proszę się tego nie bać, to jest jeszcze lepsze i fajniejsze na pewno. I na pewno umacniające wasze rodziny, nie?
O tak.
No. Ten dom jest wtedy inny. No, są takie rodziny w naszej grupie, które całe właściwie chodzą. No są takie, nie?
Są.
No, przypominamy sobie teraz ich. Ja mam kilka nazwisk, a nie będę mówił. Więc cieszę się, że te rodziny są w całości <clears throat> i przez to właśnie, że są w całości, jako rodzina idą, to jest też takie na pewno no, bardziej wartościowe jakoś. I myślę, że też wpływa na ich relacje, że oni sami o tym mówią, że to później po pielgrzymce ich też relacje jakoś tak umacnia, nie? Że.
Oczywiście. A jaka to musi być duma rodziców i dzieci, że tak.
No. No tak, że umieją wszyscy w jedną stronę iść, nie? Bo to tak najczęściej nam w naszych rodzinach rzadko nam to tak wychodzi, więc pięknie, że są tacy, którym to wychodzi. Cieszę się, Ola, że tobie i twojemu bratu też oby tak dalej było. Kibicuję wam w tym. No, pięknie.
Dziękuję ślicznie.
Ola, słuchaj, bo tutaj mamy jeszcze taką sprawę z Ewangelią, <laughs> którą zawsze staramy się poruszyć i chciałbym, żebyśmy tego dzisiaj też nie przegapili. Trwamy właśnie w czasie trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Wtorek mamy dzisiaj.
Mhm.
Przeczytaj Ewangelię, którą Kościół dzisiaj czyta.
Ewangelia według świętego Mateusza. W tym czasie podszedł do niego Piotr i powiedział: Panie, jeśli grzeszyć będzie mój brat względem mnie, ile razy mam mu przebaczać? Czy aż 7 razy? Jezus mu odpowiedział: Nie nakazuję ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Z tej właśnie racji Królestwo Niebieskie stało się podobne do pewnego króla, który postanowił rozliczyć się ze swoimi podwładnymi. Gdy zaczął rozliczać, przyprowadzono do niego pewnego dłużnika, winnego 10 000 talentów. Ponieważ nie miał mu z niczego oddać, kazał ten pan sprzedać jego samego i żonę, i dzieci, i wszystko, co posiadał, by ten dług pokrył. Więc padł ten podwładny na twarz, bił przed nim pokłony i mówił: bądź dla mnie cierpliwy, a wszystko ci oddam. Wtedy zlitował się pan nad podwładnym, wypuścił go i dług z niego zdjął. Po wyjściu spotkał ów podwładny kogoś, tak samo jak on podwładnego, który był mu winien 100 denarów. Złapał go wtedy i przydusił. Powiedział: zwróć coś winien. Upadł ten jego współwładny na twarz i prosił go: okaż mi cierpliwość, a zwrócę ci. On jednak nie zgodził się, lecz podszedł i kazał go zamknąć w więzieniu, aż odda dług. Widzieli to wydarzenie inni jego współwładni i bardzo się zasmucili. Poszli zatem i przedstawili swojemu panu wszystko, co się stało.
Wówczas wezwał go jeden pan i powiedział: Sługu zepsuty, cały ów dług zdjąłem z ciebie, bo mnie prosiłeś. Czy i ty nie powinieneś okazać litość swojemu współsłudze, jak ja ci okazałem? I ten pan jego, uniesiony gniewiem, wydał go na katorgę, aż zwróci cały dług. Tak również mój Ojciec Niebieski uczyni z wami, jeśli każdy z serca swojego nie odpuści swojemu bratu. Fragment mówi o miłosierdziu Boga względem nas. Taki bardzo adekwatny do roku miłosierdzia, który mamy obecnie. Ten ów król to Pan Bóg, który wybacza człowiekowi, temu swojemu współsłudze. Daruje w tej przypowieści
No mów, mów.
10 talentów. 10 talentów to jest w przeliczeniu, po długich przeliczeniach wyszło, że to jest około
No bardzo dużo może już, bo to są przy... Tak?
160 lat pracy, tak? I
Tyle, ile by się zarobiło przez 160 lat.
tak, przez 160 lat.
Takiej średniej krajowej.
Nawet powiedziałabym troszkę więcej. No ale nieważne.
No.
No i
Na kierowniczym stanowisku. <laughs> To jest dużo.
to jest ogromnie dużo. To jest naprawdę dużo.
To jest no, dwa razy więcej. No nie jest...
To byśmy 3 razy przeżyli takie życie.
No.
No chyba, żebyśmy byli bardziej zdrowi, no to 2 razy. No nieważne. I w sumie to jest bardzo ważne.
No.
To jest bardzo ważne.
No ta miłość to jest względem człowieka od Pana Boga, nie?
Tak.
I ona jest tak ogromna.
Ona jest tak ogromna jak ten dług.
Może nie jesteśmy, no właśnie, nie jesteśmy w stanie nawet tego ogarnąć.
Nie jesteśmy w stanie go...
A człowiek pokazuje też ten fragment Ewangelii, że człowiek nie jest w stanie w ogóle ogarnąć tej miłości Pana Boga, a sam nawet taką tyciotką, jakąś tam cząstką.
Nie potrafi drugiemu człowiekowi podarować
No. To jest jakby taki fragment, który chyba ma nas zachęcić, żeby się tym miłosierdziem tak bardzo zachwycić. Chyba dużo mówimy o tym miłosierdziu, no, w tym roku. Mam nadzieję, że to taki rok o to chodzi, nie? Że to Pan Jezus <laughs> przez Ojca Świętego Franciszka nam go dał, ten rok miłosierdzia. Myślę, że taki mam też plan, żeby o tym miłosierdziu dużo też mówić. Dużo, dużo, dużo mówić.
w czasie drogi.
No tak, nie? Jeszcze nie wiem, jak to zrobimy, ale coś wymyślimy, nie? Żeby pielgrzymka też była takim doświadczeniem miłosierdzia. Dla każdego z nas takiego, którego nie jesteśmy w stanie ogarnąć. Nie jesteśmy w stanie sobie nawet policzyć, bo to 160 lat to jak to teraz.
To zliczyć, ile to jest, nie? Tej kasy, nie? Kto nam, i co z tym zrobić, jak można taki dług zaciągnąć w ogóle, nie? Co z taką kasą zrobić później?
Ale trzeba też się zastanowić, ile tych pieniędzy miał ten król, skoro był w stanie pożyczyć tyle, a na pewno mu nie brakowało,
No tak. Czyli miał jeszcze więcej niż...
bo miał jeszcze więcej niż oczywiście pożyczył.
No.
No i tak samo Pan Bóg z nami. Ma jeszcze więcej tej łaski.
Bo my byśmy tak chcieli to jednak ograniczyć. Zresztą tu też pokazuje ten fragment, nie? Że 7 razy Piotr zadaje to pytanie, ile razy ma przebaczyć? 7 razy. Czy to jest dużo? Tak się wydaje, że to jest dużo. Zresztą to jest, ta siódemka jest dla Żydów taka, ona to jest pełnia dla Żydów 7, nie? To już zapytał, że 7, to już myślał, że no tak, no, to jest limit. Że jest jakiś limit miłosierdzia. Może to jest też Ewangelia o tym, że nie ma. <laughs> No.
Limitu.
To nie jest tak, że jak ktoś przyjdzie na przykład do spowiedzi za którymś razem, że jest jakiś raz taki, który usłyszy, że już dosyć. <laughs> Nie ma. 7, 70, 700, 700, ileś tam setny, nie? To zawsze jest kolejny raz, nie? Za każdym razem Pan Bóg będzie tego miłosierdzia miał tyle samo. I to jest przepiękne w naszej wierze. I takiego doświadczenia życzymy, nie? Ola, chyba wszystkim pielgrzymom.
Wszystkim, każdemu z osobna.
No. Tym, którzy jeszcze tego nie doświadczyli, nie wiedzą, o co chodzi z tym miłosierdziem, zapraszamy na poznańską pieszą pielgrzymkę.
Na Jasną Górę.
Tak, z grupą 21, z żadną inną. Tam też jest miłosierdzie w innych grupach. <laughs> Ale inaczej troszeczkę.
Chyba że w 16.
Chyba że w 16. Dziękuję i za te słowa, tutaj pełne
Ja dziękuję również.
takich fajnych wspomnień, Olano, i pełne też takiego tutaj doświadczenia i przeżywania miłosierdzia. Do tego nas zachęca ta dzisiejsza Ewangelia. To była piękna dzisiaj chwila dla przyjaciela. Piękna chwila z Olą Bździel tym razem. Bardzo dziękuję Oli za czas, który poświęciła i za twoją, no dziękuję za twoją pracę też tutaj na rzecz naszej grupy.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że to nie koniec.
Ja też mam taką nadzieję.
<laughs> Że jeszcze wyciśniemy z ciebie jeszcze dużo <laughs> tego zaangażowania i tej aktywności, bo myślę, że jeszcze wiele, wiele można. No.
Wychodzi mi lepiej działanie niż mówienie, o czym się przekonają Państwo.
A, ta pokora, ta pokora. <laughs> Spokojnie, tutaj wszystko jest ładnie, pięknie. Dzięki, Ola, za te słowa.
Dziękuję.
Do zobaczenia w czasie następnej chwili. Jeszcze tak do końca nie wiem z kim, nie wiem gdzie, jak to będzie wyglądało, ale na pewno
Już ksiądz wie, już ksiądz wie.
planuję, ale zobaczymy co dalej. Następna chwila na pewno się ukaże, bądźcie uważni, czujni. <laughs> Do zobaczenia niebawem. Amen.